Atëherë, përshëndetje të nderuar gazetar. Këtu pranë vetes e kam ndihmëstrajnerin e parë të ekipit Blerim Bunjaku, i cili do të mund t'ju përgjigjet pyetjeve tuaja rreth ndeshjes dhe mund të fillojmë menjëherë me pyetjet që i keni për ndihmëstrajnerin.
Dobry wieczór, witam obecnych dziennikarzy. Rozpoczynamy konferencję pomeczową z udziałem drugiego trenera zespołu, pana Blerima Bunjaku. Czekamy na wasze pytania.
Mariusz Żajek, Przegląd Sportowy. Chciałem zapytać o wrażenia z Polski, o wrażenia z Krakowa, jak się grało przy blisko 25 tysiącach ludzi i jak to w ogóle można porównać do meczów rozgrywanych w Kosowie.
Przepraszam, może pan trochę głośniej końcówkę, bo...
Jasne, to jeszcze raz powiem. Chciałem zapytać o wrażenia z Polski, z Krakowa, z tego meczu, z zachowania kibiców, z całej tej otoczki. Jak się gra przy 25 tysiącach kibiców i czy można to w jakiś sposób porównać do meczów rozgrywanych w Kosowie?
Desha të t'ju pyesja, cilat janë përshtypjet tuaja nga Polonia, nga Krakowi, nga stadiumi me 25.000 tifoza, nga sjellja e tifozëve të pranishëm, pra nga gjithë ky ambient që i shoqëroi këtë ndeshje dhe a keni raste kur në Kosovë luni në ambiente të tilla?
Atmosfera ishte fantastike, një publik i mrekullueshëm, cilin dua ta falenderoj klubin nikoqir për mikpritjen. Edhe në Kosovë kemi pasë ndeshje të tilla në para dy viteve në Evropë kur ndesh Llapin me Budućnostin, atmosfera ka qenë pothuajse e ngjashme.
Atmosfera była wspaniała, publiczność również. Chciałbym podziękować Wiśle za gościnność. Również w Kosowie rozegraliśmy przy takiej atmosferze. Mam na myśli spotkanie w ramach Pucharów Europejskich z Budućnostem 2 lata temu.
Grzegorz Wojtowicz, Polska Agencja Prasowa. Szymon, ja z kolei chciałbym po prostu zapytać trenera, żeby ocenił mecz, jak ocenia postawę swojej drużyny, czy nie jest zadowolony z wyniku, czy nie, z postawy drużyny i jakie przewidywania na rewanż.
Si e vlerësoni ndeshjen e ekipit tuaj, atë çfarë dha skuadra, a jeni i kënaqur me rezultatin dhe çfarë pritshmërish, çfarë parashikoni për ndeshjen e kthimit?
Sa i përket skuadrës, besoj që nuk e nisëm në mënyrën më të mirë të mundshme, ndoshta për shkak të euforisë të publikut paksa, ndërsa vazhdimësia ka qenë shumë e mirë. Përgëzoj djemt për angazhimin. Pjesa e dytë ka qenë dominuese ndaj ekipës tonë. Kemi mbajt posedimin e topit, kemi pas ndeshjen në kontroll dhe momentet tona më të mira. Po besoj që kemi pranu një gol që po mendoj që nuk është rezultat real sa i përket ndeshjes që kemi tregu. Sa i përket ndeshjes së kthimit, po besoj që gjasat janë çdo herë, për shkak që kemi edhe 90 minuta ndeshje dhe gjithçka është e mundur për rikthimin e rezultatit.
Początek spotkania w wykonaniu mojej drużyny nie był dobry. Być może tu wpływ miała atmosfera, którą stwarzali kibice Wisły. Chciałbym gratulować moim zawodnikom zaangażowanie i to wszystko, co pokazali na boisku. Druga połowa w naszym wykonaniu była lepsza. Byliśmy w posiadaniu piłki, mieliśmy dobre momenty i moim zdaniem wynik nie oddaje tego, co pokazało boisko. Jeśli chodzi o rewanż, jest jeszcze 90 minut i mamy nasze szanse, by osiągnąć cel.
Dzień dobry, Przemysław Chlebicki, TVP Sport. Mam dwa pytania do trenera. Pierwsze o Wisłę. Czy coś w grze Wisły Kraków zaskoczyło pana, patrząc i na przedmeczowe analizy drużyny? Drugie pytanie jest o pana drużynę. Chciałbym zapytać o to, czy coś pana rozczarowało w kontekście przygotowań do tego meczu, czy coś wydaje się według pana, że mogło być lepiej ze strony zawodników?
Kam dy pyetje për trajnerin. Pyetja e parë është nëse Wisła ju surprizoi me atë çfarë paraqiti, duke marrë parasysh gjithë analizën, gjithë përgatitjet tuaja para ndeshjes. Kurse pyetja e dytë ka të bëjë me faktin nëse skuadra juaj ju nuk i plotësoi ato pritshmëritë që ju kishit në lidhje me ndeshjen.
Sa i përket pyetjes së parë, po besoj që ashtu siç e kemi analizuar ndeshjen edhe kundërshtari ka lujt, kemi marrë edhe një herë për përsëriti dy gola nga dy pakujdesitë, ashtu qysh e kemi analizuar te goli i parë për fitimin e topit dytë, ato që s'kemi arrit me dobu, kemi pranuar golin e dytë, ndërsa për golin e dytë e tregova nga një ndeshjen tonë më të mirë, në kohën tonë më të mirë, atëherë pranuam një gol që nuk mundëm ta dëbonim nga korneri, që çdo herë kishim posedimin e topit edhe çdo moment pritshëm ta barazojmë rezultatin. Sa i përket pyetjes së dytë, nuk është diçka befasi, ashtu siç kemi analizu, ashtu edhe u zhvilloi ndeshjen kundërshtari.
Jeśli chodzi o pierwsze pytanie, Wisła pokazała to samo, czego się spodziewaliśmy, patrząc na różne fragmenty, przygotowując się do tego spotkania. Straciliśmy dwie bramki, ponieważ nasi zawodnicy nie byli uważni. Pierwszy gol wpadł, ponieważ straciliśmy tak zwaną drugą piłkę. Natomiast drugi gol był w takim momencie, kiedy my liczyliśmy na remis. To był jeden z naszych najlepszych okresów w tym meczu, bo powtarzam, mieliśmy mnóstwo posiadania. Jeśli chodzi o drugie pytanie, powtarzam, na boisko widzieliśmy to, na co my byliśmy przygotowani przed meczem. Chłopaki pokazali to, na co liczyliśmy.
Jarosław Tomczyk, Tygodnik Piłka Nożna. Panie trenerze, co się wydarzyło po tej drugiej bramce dla Wisły przy waszej ławce? Sędzia podbiegł, pokazał czerwoną kartkę głównemu trenerowi, chyba panu żółtą. Miał rację. Proszę opisać z waszego punktu widzenia tę sytuację.
Ju lutem, na përshkruani çfarë ndodhi në stolin tuaj pas pësimit të golit të dytë, sepse arbitri i tregoi trajnerit të parë kartonin e kuq, në mos u gabofsha edhe ju morët karton të verdh. A mund të na përshkruani pse ndodhi ajo situatë pas pësimit të golit dytë?
Sa i përket kartonit të kuq të kryetrajnerit nuk e kemi ende të qartë. Mbas një kërkoi faull në golin e dytë tek portieri, që po mendoj që ishte një faull, kështu që nuk e kemi ende të qartë për kartonin e kuq. Sa i përket kartonit të verdhë, është asistenti i dytë që ka pranu, për shkak ka kërkuar sqarimin për kartonin e kuq të kryetrajnerit.
Jeśli chodzi o czerwoną kartkę, szczerze mówiąc, nie wiemy. Nasz trener uważał, że był faul na naszym bramkarzu i dlatego nie wiemy, czemu sędzia pokazał mu czerwoną kartę. Jeśli chodzi o żółtą kartę, dostał ją drugi asystent, ponieważ chciał wiedzieć, czemu właśnie sędzia pokazał czerwoną kartę naszemu trenerowi.
Pyetje tjera?
Inne pytania?
Atëherë ju falenderoj shumë për pjesëmarrjen tuaj në konferencën pas ndeshjes. Na keni nderuar me prezencën tuaj dhe shihemi në ndeshjen kthyese.
Bardzo dziękuję za waszą obecność podczas tej pomeczowej konferencji. Dla nas zaszczyt i zapraszamy na rewanż do Kosowa. Widzimy się tam.
Dziękuję.
Witamy Państwa na drugiej części konferencji prasowej. Jest z nami trener Wisły Kraków, pan Kazimierz Moskal. Dobry wieczór, panie trenerze.
Dobry wieczór.
Jest też zawodnik Wisły Kraków Igor Sapała, strzelec pierwszego gola dla Białej Gwiazdy.
Dobry wieczór.
Dobry wieczór. Panie trenerze, poprosimy najpierw o komentarz do meczu.
Dobry wieczór.
No cóż, na pewno cieszy zwycięstwo. Cieszy zwycięstwo w stosunku 2-0, bo przez długi czas utrzymywał się wynik 1-0 i pewno wydawało się wszystkim, że tak się to może zakończyć, ale zawsze trzeba grać do końca i ten wynik na pewno cieszy. Jeśli chodzi o samą grę, no powiem tak, no, był to trudny rywal na pewno. Grali agresywnie, tak jak się spodziewaliśmy, a poza tym fajnie operowali piłką. Nie mogę powiedzieć, żebyśmy mieli pełną kontrolę nad tym spotkaniem. Myślę, że momentami to oni mieli lepsze posiadanie, ale wydaje mi się, że z przebiegu meczu w samych takich klarownych sytuacjach to my chyba mieliśmy trochę lepsze. Tak jak powiedziałem, liczy się dla nas wynik. To 2-0 cieszy, ale też musimy pamiętać o tym, że przed nami bardzo trudny mecz tam na wyjeździe w Kosowie. No i też musimy pamiętać o tym, że to jest nasz trzeci mecz, licząc sparingi od momentu, kiedy zaczęliśmy przygotowania do tego sezonu. Także pogratulowałem zawodnikom zwycięstwa, bo w piłce o to chodzi, aby wygrywać mecze. Dziękuję.
Dziękuję, panie trenerze. Igor, chciałbyś dodać, jak mecz wyglądał z twojej perspektywy?
Z boiska mogę dodać tylko tyle, że zgodzę się z trenerem, że przeciwnik był bardzo agresywny i było to czuć, ale byliśmy na to przygotowani też przez sztab, przez trenera, więc też dobrze czujemy się w takiej grze i myślę, że nie odstawaliśmy na tym polu, na polu piłkarskim też nie, także uważam, że byliśmy w tym spotkaniu lepsi.
Dziękuję, czekamy na państwa pytania. Tobiasz Pacholski jako pierwszy się zgłaszał.
Dobry wieczór. Przede wszystkim gratulacje, panie trenerze. Chciałbym zapytać o Marka Carbo, ponieważ było widać w końcówce, że już ledwo daje radę w tym spotkaniu. Czy wszystko dobrze z jego zdrowiem?
No <clears throat> ja myślę, że ten mecz na wszystkich zawodnikach, którzy grali od początku, zrobił jakieś wrażenie, bo jeszcze raz chciałem podkreślić, że jest to nasze trzecie spotkanie, pierwsze jakieś oficjalne o punkty, o stawkę i dwa sparingi, więc tutaj jeszcze Mark w ostatnim sparingu nie brał udziału, bo miał jakieś problemy zdrowotne.
Stąd nie dziwi mnie fakt, że pod koniec mógł mieć jakieś problemy. No, zmiany, które dokonaliśmy, też dokonaliśmy z tego powodu, że widać było zmęczenie u niektórych zawodników. Możemy dokonać 5 zmian. Dzisiaj nie dokonaliśmy wszystkich, ale ten mecz był rzeczywiście sporo nas kosztował, tak trzeba powiedzieć.
I jedno jeszcze pytanie do pana Igora Sapały. Dobry wieczór. Rozegrał pan naprawdę bardzo dobre spotkanie, piękna bramka. Niewiele brakowało, żeby też padła kolejna piękna bramka. Czy było to najlepsze pana spotkanie w barwach Wisły Kraków jak do tej pory?
Myślę, że jeszcze muszę ten mecz zobaczyć, ale tych dobrych czy bardzo dobrych meczów nie było zbyt wiele, więc myślę, że tak. Mogę tak powiedzieć, że był to mój najlepszy mecz w Wiśle i mam nadzieję, że jeden z wielu w tym sezonie.
Bardzo proszę.
Mariusz Rejek, Przegląd Sportowy. Panie trenerze, przede wszystkim gratuluję tego zwycięstwa i chciałem zapytać, jak trener ocenia tą dwubramkową zaliczkę, czy ona powinna wystarczyć do awansu w Kosowie, czy jak to często dziennikarze mówią, czy ona jest na tyle bezpieczna, by przejść do następnej rundy? I pytanie też do trenera i do Igora. Czego się spodziewacie w Kosowie od tej strony piłkarskiej, ale też infrastrukturalnej, bo wiadomo, że to taki dość gorący teren w Europie.
Cytując klasyka, 2-0 to bardzo niebezpieczny wynik, więc na pewno musimy być przygotowani na trudne spotkanie, tak jak powiedziałem. To dla nas było trudne, tam myślę, że będzie trudniejsze niż to dzisiaj. Natomiast czego się tam spodziewamy? No z tego, co mamy informacje, to jeśli chodzi o samą murawę boiska, podobno jest w bardzo dobrym stanie, że stadion nie jest okazały, ale murawa jest dobra. Jeśli chodzi o to nastawienie przeciwnika, myślę, że będzie ono takie samo jak tutaj w Krakowie.
Igor, pytanie też było do ciebie, tak?
Czego się spodziewamy? No na pewno tak jak trener mówi, no, będzie to ciężkie spotkanie, ale jesteśmy na to gotowi. No, jeszcze przeanalizujemy ten mecz, zobaczymy, co można poprawić i jak jeszcze bardziej zdominować przeciwnika i tak jak mówię też, nie myślimy na pewno o tej zaliczce, jedziemy tam wygrać i nie pozostawić ich żadnych złudzeń.
Bardzo proszę.
Dobry wieczór, Bartłomiej Płonka, Przegląd Sportowy. Panie trenerze, gratulacje zwycięstwa. Jak oceni pan występ debiutantów, czyli Sukiennickiego i Mikulca?
No dziękuję. Jeśli chodzi o Mikulca, to myślę, że zagrał na takim poziomie, jaki się spodziewaliśmy. Jest to zawodnik, przeciwko któremu myślę, że niezwykle trudno się gra i tą rolę gdzieś tam spełnia. Oczywiście bierzemy pod uwagę to, że był to jego pierwszy mecz, debiut przy takiej publiczności w europejskich pucharach, ale ja bardzo bym powiedział tak, na plus oceniam ten jego występ, tak samo jak i Oliwiera, z tym, że dużo lepiej Oliwier wyglądał po zmianie pozycji, kiedy wszedł w miejsce Gogiego, ale no też to musimy znowu położyć na szali to, że to chłopak, który grał na trzecim poziomie rozgrywkowym do tej pory i nagle zagrał cały mecz w europejskich pucharach, więc też jestem zadowolony z tej postawy.
Bartosz Karcz.
Dobry wieczór, gratulacje panie trenerze. No właśnie o Sukiennickiego chciałem dopytać, bo zagrał dzisiaj na dwóch pozycjach. Wiadomo, że to skrzydło to póki co tak troszkę z musu, ale docelowo widzi go pan bardziej w środku, czy jednak jest alternatywą na to, żeby też grywał na boku, bo miał lepsze, gorsze momenty, ale kilka razy na przykład z Patrykiem Gogułem fajnie poklepali na boku.
Ja cenię zawodnika, którego możemy wykorzystać na różnych pozycjach. Dzisiaj trochę z musu, ale trochę też ze względu na to, jak chcieliśmy grać. Wystąpił na początku na tej pozycji na skrzydle. Nie wiem, ja go też poznaję i on też musi poznać, jak chcemy grać, pokazać się. Na pewno po tym dzisiejszym meczu wszyscy jednoznacznie powiemy, że lepiej wypadł po zmianie pozycji, ale nie wykluczam takiej ewentualności, że to skrzydło też może być dla niego opcją. On może grać też niżej na pozycji 6-8.
Jarosław Tomczyk.
Panie trenerze, gratulacje. Po tej drugiej bramce zyskał pan chyba tydzień spokojnej pracy przed rewanżem. Sam pan wspomniał, że dzisiaj tylko 3 zmiany. Za tydzień mecz o 16:30, pewnie też w upale, tych sił potrzeba. Czy jest szansa, że w ciągu tego tygodnia ktoś wróci z tych kontuzjowanych, może ktoś jeszcze dołączy do zespołu, no żeby odwracając się i patrząc na ławkę, mieć jednak większe pole manewru?
No cóż, nie wiem, czy z tych kontuzjowanych ktoś dołączy. Może uda nam się kogoś sprowadzić, ale też nie wiemy, w jakiej będzie dyspozycji i trudno kogoś wrzucić od razu do składu, jeśli z nami nie trenował. Oczywiście, że czynimy starania, bo zdajemy sobie sprawę z tego, jaka jest nasza sytuacja, ale na razie musimy pracować z tym, co mamy i tyle. No nie ma tutaj co rozkładać rąk, a z tym tygodniem spokojnej pracy to nie wiem, no nie rozpędzałbym się. Jak czytałem tam książkę Ancelottiego, to może te 10 minut po wygranym meczu to jest takie, kiedy można trochę odetchnąć, a później znowu się zaczyna. Także na szczęście jest to dopiero początek sezonu.
Dobry wieczór, Przemysław Chlebicki, TVP Sport. Najpierw mam pytanie do trenera. Gratuluję oczywiście zwycięstwa, ale jednak chciałbym nawiązać do tego, że w pierwszej połowie wydawało się kilka razy, że Wisła mogła nieco bardziej Llapi przycisnąć i chciałbym pana zapytać o pana podejście w tamtym momencie, o pana reakcję, jak właśnie pan reagował w tamtym momencie, kiedy wydawało się, że Wisła mogłaby trochę tego rywala trochę bardziej przycisnąć.
Pewnie zawsze byśmy znaleźli w meczu momenty, kiedy można by było kogoś bardziej przycisnąć albo można byłoby bardziej kontrolować to spotkanie, ale naprzeciwko też staje zespół, który nie jest jakimś przypadkowym, nie, to nie jest zbieranina przypadkowych ludzi. Oni też pokazali, że potrafią grać w piłkę, potrafią grać pod pressingiem i potrafią spod tego pressingu wychodzić, więc trudno oczekiwać, że my przez 90 minut będziemy w ciągłym, nieustającym pressingu. Jeśli raz, drugi udało im się spod tego pressingu wyjść, no to gdzieś tam trzeba było chwilkę złapać tego czasu i tlenu.
Rozumiem. I mam jeszcze pytanie do Igora o twoje takie podejście do tego sezonu, patrząc właśnie na to, że świetnie ten sezon rozpocząłeś, patrząc na ten pierwszy oficjalny mecz Wisły w tym sezonie. Wiem, że jesteś ambitnym człowiekiem, zresztą rozmawialiśmy też już wcześniej, jeszcze w czasie, gdy grałeś w Rakowie. Chciałbym cię właśnie dlatego to podejście zapytać, dlatego że wiem, że ono się zmieniało przez lata, przez sezony.
No podejście jest takie, że chciałem po prostu tej drużynie zacząć więcej dawać i mam nadzieję, że <clears throat> taki gdzieś dobry początek pomoże mi w tym i będę mógł gdzieś też spłacać trochę kredyt zaufania, jakim obdarzył mnie klub i czy teraz trener. Także mam nadzieję, że ten mecz jest dobrym początkiem i patrzę z perspektywą w przyszłość i tak jak mówię, no w każdym meczu chciałem po prostu tej drużynie dać jak najwięcej.
Dzień dobry, Jan Stróżecki, Radio SK. Chciałem się jeszcze spytać pana, panie trenerze, tak na gorąco, bo wiadomo, o wygranym meczu, ale na czym chciałby się pan jeszcze skupić na przyszłość?
No, myślę, że przed nami wiele pracy w różnych aspektach i tutaj mówiliśmy przed chwilą o pressingu, o tym, żeby gdzieś tam mocniej docisnąć, czy lepiej założyć ten pressing. Dla mnie osobiście Lubię, jak mój zespół ma pełną kontrolę nad meczem i do tego na pewno gdzieś tam będziemy dążyć. Jeśli mamy kontrolę nad tym, co się dzieje na boisku, to trudniej będzie gdzieś tam rywalowi nam zagrozić.
Czy są jeszcze jakieś pytania do panów? Skoro nie ma, dziękujemy bardzo, życzymy dobrej nocy.
Dziękujemy, dobranoc.